Zobaczcie razem ze mną reakcję Fazy na nową fryzurę. Lecimy do fryzjera. Dobra, jesteśmy już na fotelu i generalnie dzisiaj będziemy robić grzywkę. Zawsze ją chciałam, ale mega się bałam, jak będę w niej wyglądać. No, ale stwierdziłam, że dobra, kij robimy. Także chodźcie. Zawsze się bałam tej grzywki, ale dobra, dobra. No ciekawe, jak będę wyglądać i ciekawe, jak faza zareaguje. Efekt finalny zobaczycie już ze mną w domu z fazą. Ej, dobra, wchodzimy do domu. Trochę się stresuję, <laughs> ale jestem mega ciekawa ich reakcji. Michał, ocena od jeden do dziesięciu?
Twojej grzywki?
Tak.
piętnaście na dziesięć. Serio, mega mi się podoba.
Jej. Kuba, ocena grzywki od jeden do dziesięciu? pięć. Kuba nie jest przekonany.
Nie.
Zbyszek jest jeszcze w charakteryzacji z odcinka, ale Zbyszek, ocena grzywki od jeden do dziesięciu?
Bardzo ładna. Dzięki.
Okej. Malwin, ocena od jeden do dziesięciu?
dziesięć na dziesięć. Mega słodziutko wyglądasz, już się przyzwyczaiłam i serio mi się bardzo podoba.
Ojej. Dobra, kochani, a więc grzywka prezentuje się w ten oto sposób. Mam nadzieję, że Wam również się podoba i możecie dać znać w komentarzu, co o niej sądzicie.